Jesteśmy w moim mieszkaniu w bloku cywilizatorskim. Ostatnio gdy porwali mnie do Baldiego Łysola, Mimuś wysłał mi dwa kody kotłowni. Nie działały, więc jak obiecałem zapytam się Eustachego, jak dać mu prawidłowy wpierdol. O ja pierdolę kurwa, no i jebło dziadostwo jebane. Drzwi wyjebałem, dobra, może sąsiad będzie to przypilnuje mi mieszkania srania. No i chuj z dzicha nie ma.
Drzwi mi wyjebałeś, idioto.
Mam to w dupie.
To profesjonalny generator głosu wykorzystujący technologię sztucznej inteligencji. To jest przykład szeptanej emocji. Wyraża miękki ton, który stara się uzyskać cichy i delikatny dźwięk.
Co ty pierdolisz, Eustachy? Dobra, nieważne. Pokaż mi, jak dać prawidłowy wpierdol. Dobra, dzięki. Nie wnikam, czemu ten karabin nie ma tekstur X D. Ojebłem w samochód Eustachego, będę pewnie na spotkaniu cywilizatorskim miał soczysty wpierdol. Dobra, idziemy najebać Mimusiowi. Mimuś, ty kurwo, dałeś mi zły kot, jak mnie porwali do Baldiego, ała moje jaja. No chodź tu, Mimi Bars. Co ty śpiewasz? Mimuś przeszedł jakąś transformację, cholera, on wziął krechę Akapaliego. O nie, to licznik w pierdolu. Szybko, gdzie jest driftowóz? O nie, ukradł mi opony. Haha, spierdalam. O nie, rozjaśnił mi samochód. Habemu spadam, habemu spadam, habemu spadam. Haha, dostał wpierdol soczysty. Dobra, idziemy na pociąg do Elmundziowa. Okrasnal Piotruś Niger. Co jest? Hy, spierdolił. A, a co się dzieje? A, a kurwa, ała moje jaja.